Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony wasz AttitudeWrestling Heavyweight Champion Lesiu i po tym, co wydarzyło się w środku tego tygodnia, mogę śmiało powiedzieć, że ten tytuł na dłużej zagości w moich rękach, ponieważ Jay, on wie, co się stanie, on wie, że po raz kolejny zostanie upokorzony, tak samo jak to się wydarzyło na Royal Rumble i chciał tego uniknąć, on nie chciał tracić posady, on boi się mnie, dlatego zrobił ankietę z myślą o tym, że większość zagłosuje, żeby odpuścił, dzięki czemu miałby wymówkę, żeby mojego wyzwania nie przyjąć, ale niestety wyniki są jednoznaczne, co oznacza tylko jedno, że Jay, niestety, czy chcesz, czy nie, ta walka na WrestleMania się odbędzie i możesz winić samego siebie, ponieważ ty jako pierwszy wyzwałeś mnie. WrestleMania 38, Lesiu kontra Jay po raz ostatni, Career versus Title. Oczywiście będzie live reaction zarówno z pierwszej, jak i drugiej nocy WrestleMania. Nie wiem jeszcze, czy zrobimy ze Stand and Deliver, bo to jest przed WrestleManią, tak około 20 albo 21, o ile dobrze patrzyłem, więc zobaczę, jak tego dnia będę stać z czasem i jeśli będzie to możliwe, to Stand and Deliver również razem obejrzymy. Lajkujcie, subskrybujcie, a teraz zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce dnia 18 marca 2022 roku. I zaczęliśmy od wyjścia naszego mistrza Universal, The Tribal Chiefa Romana Reignsa, który ma nową koszulkę, która jak dla mnie jest paskudna, ale tu nie chodzi o modę, tu chodzi o wrestling. Wziął on mikrofon i powiedział: a nie, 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 czekaj, zapomniałem powiedzieć, że samo show rozpoczęło się od winietki przypominającej, co wydarzyło się w Madison Square Garden. I wow! Nie wiedziałem, co tam się wydarzyło, przecież to był live event, więc skąd mogłem wiedzieć? Dobrze WWE, że mi to pokazaliście. Po raz 2137. Ale jest jak jest. Powiedział, że ostatni raz Lesnara spotkał w Madison Square Garden, gdzie go zmiażdżył. Dzisiaj też go zmiażdży, Lesnar dzisiaj też będzie krwawił, ale wtedy mikrofon przejął Heyman, który powiedział, że samolot Lesnara został uziemiony z powodu złej pogody. I ja miałem takie: serio, reklamujecie ten face to face, a ostatecznie nic nie będzie, trochę szkoda WWE. No i oczywiście rozpoczęły się chanty We Want Lesnar i Roman powiedział, że on też chce Lesnara, też chciałby go zmiażdżyć, ale no Lesnar się go boi, tak samo jak Jay boi się mnie, no i że jest w God Mode i że jest najlepszy i wtedy po raz kolejny chciał mu przerwać Paul Heyman. Na początku Roman nie był z tego zbytnio zadowolony, aż w końcu no Heyman wykrzyczał, że nie, on jednak jest, on już wylądował i że on tutaj jedzie, a Roman takie: o kurde, ale przypał, dobra Heyman, masz mikrofon, prowadź dalej ten swój segment, ja muszę iść, bo zostawiłem pranie w piekarniku. No i idą sobie na parking, już chcą odjeżdżać, aż nagle słyszymy sygnał ostrzegawczy, dźwiękowy, ponieważ jedzie Brock Lesnar w jakimś totalnie wielkim wózku widłowym, no i bierze na te widły ten samochód, tam wywala go gdzieś kompletnie, potem Roman ucieka, idzie do jakiegoś drugiego samochodu, no i już Lesnar prawie go miał, Ale tylko zdążył wyrwać drzwi od samochodu, a Roman sobie uciekł. Przez cały ten segment widać było, że Lesnar naprawdę bardzo dobrze się bawi i dobrze dla niego. No i potem przerwa na reklamę, wracamy, a Lesnar wychodzi, kurde, z tymi drzwiami od samochodu. Lesnar jako face jest totalnym geniuszem. No a tak wchodzi do ringu, bierze mikrofon i powiedział: Roman, obudziłeś bestię i powiem ci, że za 2 tygodnie zrobię coś więcej niż tylko wyrwę drzwi, ponieważ ja idę po krew. Bardzo fajny segmencik. Czy jest to na poziomie, kurde, najważniejszego pojedynku w historii WrestleMania? Raczej bym nie powiedział, raczej bym wolał jakiś face to face i dobre promo, ale tak czy inaczej na otwierającym segmencie bawiłem się całkiem dobrze. A teraz czas na pierwszy pojedynek, czyli Rick Boogs i Shinsuke Nakamura kontra Los Lotharios i był to naprawdę w porządku tag team match. Przez większość pojedynku atakowany był Shinsuke, zrobił hot tag z Boogsem, który zmiażdżył zarówno Angela, jak i Humberto. Pretendenci do tytułu wygrywają, co jest raczej logiczne. No i tak sobie powoli idziemy do WrestleMania. Potem miała być walka Viking Raiders i Drew McIntyre kontra Happy Corbin, Mahal i Shanky, ale wcześniej krótki wywiad na zapleczu, gdzie trochę sobie nagrabił Madcap Moss, ponieważ Corbin powiedział: ej Madcap, dawaj jakiś żart, a on: jak nazwać odcinek Happy Talk, który wszystkich usypia? Nappy Talk. I no był fatalny jak zawsze, ale tym razem był taki trochę przeciwko Happy Corbinowi, więc nikt się nie zaśmiał, ale tak, teraz ten Six-Man Tag Team Match, o którym powiedziałem przed chwilą. Dopóki w ringu byli Viking Raiders, to heelowie całkiem nieźle sobie radzili, no aż w końcu nadszedł ten wielki moment, kiedy do ringu wszedł potężny Szkot i w tym samym momencie w ringu był również Happy Corbin, więc od razu postanowił się zmienić z Shankim, który otrzymał Michinoku Driver, następnie 3, 2, 1, Claymore i Drew McIntyre po raz kolejny wygrywa. I co ja mogę więcej powiedzieć? No jest to rywalizacja Drew McIntyre kontra Happy Corbin, będziemy musieli do WrestleMania jakoś z tym przeboleć i mam nadzieję, że po WrestleMania Drew pójdzie na jakiś główny tytuł, ponieważ po tym, co dostaje od ostatnich paru miesięcy, naprawdę na to zasługuje. Potem przechodzimy na zaplecze, gdzie promo ma Sami Zayn, który powiedział, że byłby aktualnie mistrzem interkontynentalnym, gdyby nie Johnny Knoxville. Mają już walkę na WrestleMania, ale on rzuca dodatkowe wyzwanie, czyli żeby ich walka była Anything Goes. Więc tak, mamy Extreme Rules match, mamy No Holds Barred, mamy Street Fight, Anything Goes. Szkoda, że wszystkie te stypulacje to jest jedno i to samo, ale WWE to WWE. Potem pojedynek Sasha Banks i Naomi kontra Rhea Ripley i Liv Morgan. Ja tak wchodziłem w ten pojedynek z taką myślą, no to jest dywizja tag team kobiet, więc nic dobrego nie będzie, pewnie będzie jakiś 3-minutowy pojedynek, jakaś interwencja i tego typu syf, ale naprawdę bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, gdyż walka była bardzo, bardzo fajna. Chyba najlepszy pojedynek na tej gali.
No, dużej konkurencji nie mieli, ale tak czy inaczej mega mi się to podobało i sprawiło to, że trochę bardziej jestem podhypowany na to, co wydarzy się na WrestleMania. Cały czas jest to walka, która jest jedną z mniej interesujących jak dla mnie, ale przynajmniej nie mam tego kompletnie gdzieś i miało to potencjał na chyba najlepszą walkę właśnie tag teamową kobiet, jaką jestem sobie w stanie przypomnieć, ale wbiegły Natalia i Shayna Baszler i zaatakowały właśnie zarówno jedne, jak i drugie, więc mamy no contest, a tam gdzieś później na gali był segment z Sonyą Deville i właśnie z Shayną i Natalią, gdzie powiedziała, że no podoba mi się, co robicie, więc dodaję was do pojedynku na WrestleMania, czyli mamy już Fatal 4-Way, chyba więcej zawodniczek już nie dojdzie, chociaż kto ich tam wie. Potem odpowiedź Knoxville'a, gdzie się zgadza, więc tak na WrestleMania będzie Sami Zayn kontra Johnny Knoxville, anything goes, a potem Michael Cole powiedział Patowi McAfee, że ej, musisz iść do Vince'a McMahona. Takie, co, żartujesz? Nie, nie, zobacz, musisz iść do Vince'a McMahona, więc Pat McAfee co zrobił? Poszedł do Vince'a McMahona, następnie wrócił do ringu, nawet wszedł do niego i powiedział, że wrestling zmienił jego życie, że kiedy zobaczył to wszystko, kiedy był młody, to on się w tym zakochał i zawsze chciał to robić i kiedy zakończył swoją karierę w NFL, w końcu mógł się tym zająć. I potem całkiem ciekawe zdanie, ponieważ powiedział, że no, gdy zakończyłem karierę, to zadzwonił do mnie Michael Cole i zapytał się, czy chcę komentować SmackDown. I tak, czy oni wypierają, że McAfee walczył w NXT? A w ogóle muszę teraz powiedzieć, jeśli wam bardzo przeszkadza, że mówię McAfee, no nie wiem, jakoś się przyzwyczaiłem, że mówię McAfee zamiast McAfee, chyba się powinno mówić, więc jeśli wam to bardzo przeszkadza, to od następnego odcinka spróbuję to zmienić, a jeśli nie, to tak mi będzie po prostu wygodniej. Wracając, wygląda, jakby chcieli wyprzeć to, że <laughs> McAfee, <laughs> że Pat walczył kiedykolwiek w NXT, a szkoda, ponieważ jego run był całkiem, całkiem przyjemny, ale tak, zawsze o tym marzył i wtedy wyszedł Austin Theory, który powiedział, że ej, Vince ci przecież mówił, że masz mnie przeprosić. No i na początku Patowi to nie szło, no nie mogło mu to przejść przez gardło, aż w końcu go przeprosił, ale nie w taki sposób, jak chciał, ponieważ mówił, no przepraszam cię, że tak bardzo skopałem ci dupsko, przepraszam cię, że jesteś taki niefajny. No i tak go przepraszał, przepraszał, aż w końcu zrobili razem face to face. Austin zrobił selfiaka i powiedział, dobra, widzimy się na WrestleMania. Następnie pojedynek Kofi Kingston kontra Ridge Holland. Wcześniej bardzo fajny filmik, który wyjaśnił, co aktualnie dzieje się z Bigiem. Biggie, cały czas o tobie myślimy i życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Sama walka nie była najgorsza, często chcieli interweniować Sheamus oraz Pete Dunne, aka Butch, aż w końcu sędzia powiedział, dobra, mam to gdzieś, you, get out of here, ale Dunne'a jakoś mocno to nie obchodziło, ponieważ po raz kolejny chciał wejść do ringu i to zdekoncentrowanie wykorzystał Ridge Holland, wykonując swojego finishera i pokonując byłego mistrza WWE Kofiego Kingstona. I po walce Butch, podobnie jak w zeszłym tygodniu, chciał zaatakować Kofiego, ale Sheamus go powstrzymał i czas na ostatni segment na gali, czyli promo mistrzyni SmackDown kobiet Charlotte Flair, Powiedziała, że w zeszłym tygodniu pokazała Rondzie Rousey, dlaczego ona jest najlepsza w całym WWE i gdyby nie sędziowie, którzy ją powstrzymali, to by pokazała, że Ronda również potrafi klepać. Nie wiem, czy miałoby to duży sens, ponieważ nie była to walka, tylko taki brawl na zapleczu, więc nie wiem, po co Ronda miałaby klepać. No ale dobra, Charlotte, niech ci będzie. Dodała, że ona jest najwyższą górą w WWE, która jest górą jakości i że Ronda nigdy ją nie przeskoczy. No wiecie mniej więcej, o co chodzi, że ona jest najlepsza, a Ronda nigdy nie będzie w stanie jej pokonać i że po WrestleManii Rousey może wrócić robić kolejne dziecko, ponieważ nie posiada tego co Charlotte, żeby być mistrzynią i w ogóle najlepszą kobietą w WWE, ale tak, byliśmy w mieście Charlotte, więc Charlotte stwierdziła, no skoro jesteśmy w Charlotte, no to ja nie chcę czekać na WrestleManię, Ronda, wyłaź, dawaj, więc no Ronda wyszła i zaczęły się panie napierdzielać, napierdzielać. Na początku zdecydowaną przewagę miała Rousey, do momentu, kiedy Charlotte wzięła kendo stick i zaczęła nim napierdzielać, a na samym końcu wykonała powerbomb na stół komentatorski i takim widokiem triumfującej mistrzyni zakończyliśmy dzisiejsze show. Przepraszam, że miejscami trochę speedrunowałem, ale nie mam dzisiaj zbyt dużo czasu, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Lajkujcie, subskrybujcie, ocena SmackDown 6 na 10, ponieważ ruszyliśmy z niektórymi programami. No samo to, że zainteresowali mnie pojedynkiem o mistrzostwa tag team na WrestleMania, w sensie tag team kobiet, no to już naprawdę zrobili więcej, jeśli chodzi o tą podbudowę, niż przez ostatnie 2-3 miesiące ogólnie z tymi tytułami, więc to już zasługuje na plus, nie było jakichś fatalnych rzeczy, więc no 6 na 10, mam nadzieję, że jest to sprawiedliwe. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówi do Lesiu z AttitudePolska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!